Mam tutaj film do kobiet, które nie chcą mieć dzieci i spokojnie, <laughs> ja też kiedyś byłam tą osobą, nie będę tutaj narzucać nikomu opinii. Bardziej chcę dać taką inną perspektywę szerszą, bo mam wrażenie, że wiele dziewczyn zaczyna z tego punktu i to nie jest nic złego, dlatego że jesteśmy tak nauczone i jest nam tak przedstawiane, że właśnie macierzyństwo i ogólnie posiadanie dzieci jest niefajne, że wręcz to jest taki obowiązek, że musimy to zrobić, bo jak tego nie zrobisz, to nie będziesz prawdziwą kobietą. I tutaj działa, powiedzmy, sprzężenie zwrotne ujemne, czyli mechanizm polegający na tym, że im bardziej coś wzrasta, czyli załóżmy ta presja społeczna na posiadanie dzieci, tym mniej tych dzieci będzie właśnie przez tą presję społeczną. Bo przede wszystkim, żeby dziewczyna chciała mieć dziecko, ona musi czuć się kobietą, chcieć czuć się kobietą i ona musi chcieć i być w żeńskiej energii, co w tych czasach jest bardzo trudne do osiągnięcia, bo wszystkie prace, tak naprawdę cały system społeczny narzucają kobietom bycie w tej męskiej energii o wiele więcej niż one powinny być tak naprawdę, bo życie w żeńskiej energii polega na oczywiście życiu z bardzo niskim poziomem stresu, co jest ciężkie w tych czasach. Polega na życiu w spokoju, na słuchaniu swojego ciała, na życiu zgodnie z naturalnymi rytmami, czyli nie wstajesz, kiedy dzwoni budzik, nie idziesz spać wtedy, kiedy trzeba, wstajesz, kiedy twoje ciało czuje, jesz wtedy, kiedy twoje ciało czuje, a nie kiedy masz przerwę w szkole, przerwę w pracy czy lunch break. Masz prawo wyrażać swoje uczucia, masz prawo swobodnie tańczyć, śpiewać. Nie musisz być cały czas w umyśle, tylko masz być właśnie w ciele. I ja sama miałam, dalej mam z tym problem, natomiast jest on o wiele mniejszy już. Żeby być w tej energii i żeby odpuszczać, odpuszczać kontrolę, pozwolić sobie pomóc, dać sobie pomóc, to jest coś, z czym wiele dziewczyn ma problem. Ja też z tym mam problem <laughs> oczywiście, już o wiele mniejszy, ale na przykład takie rzeczy jak pomóc ci ponieść zakupy, otworzyć przed tobą drzwi, skomplementować cię. Ile osób ma problem, ile dziewczyn ma problem z tym, żeby przyjąć komplement i naprawdę nie odbijać go w stylu a przesadzasz, nie, dzięki, no okej, okej, skoro tak uważasz, a nie przyjmują tego komplementu tak naprawdę. Ciężko jest przyjąć, one chcą cały czas dawać, dawać, dawać i dlatego ten obraz kobiecości jest taki zaburzony, bo kojarzy się z tym, że kobieta jest po prostu wyzyskiwana, że ona z siebie tyle daje, że ona sprząta, ona rodzi dzieci, ona gotuje, ona jeszcze pracuje i jeszcze ona ma wyglądać super, i jeszcze ma mieć rozmiar XS i jeszcze ma nie mieć zmarszczek.
Bo kobiety, mam wrażenie, same sobie narzucają tą presję, że one muszą to wszystko dawać. A dawanie to jest domena właśnie męskiej energii. Żeńska energia polega na byciu i na przyjmowaniu, ponieważ ta energia, którą kobiety mają w sobie, jest energią twórczą. Dlatego właśnie kobieta może stworzyć to dziecko w sobie. Na podstawie tego, co ona przyjmie. Przyjmie to, co ktoś w męskiej energii jej da. Więc dopóki dziewczyna nie będzie w stanie być w żeńskiej energii i chcieć być w żeńskiej energii, chcieć być kobiecą, i nie mam tu na myśli noszenie sukienek i szpilek, to do tego czasu ona nawet nie będzie myślała o czymś takim jak posiadanie dzieci, bo dzieci będą na przykład stanowiły dla niej zagrożenie. Więc jeżeli posiadanie dziecka będzie wiązało się ze stresem dotyczącym bycia samotną matką, dotyczącym sytuacji finansowej, jeżeli te bezpieczeństwo na tych wielu poziomach nie będzie zapewnione u tej dziewczyny, no to jak ona ma chcieć mieć dziecko, jeżeli ona, załóżmy, nie potrafi na razie znaleźć stabilnego związku, nie czuje się nawet dobrze sama ze sobą, nie czuje się bezpiecznie sama ze sobą, do tego dodając jeszcze partnera, do tego dodając sytuację finansową. Ciężko w poczuciu chronicznego stresu i chronicznego poczucia obowiązku, poczucia dawania, dawania, jest się zrelaksować i jest być w żeńskiej energii po prostu. Jest też taka opcja, że dziewczyna może po prostu startować z pozycji dziecka i to też było w moim przypadku, czyli była taka niewyleczona trauma dziecięca, gdzie ja czułam, że drugie dziecko to jest po prostu rywalizacja dla mnie. Czy to rywalizacja na przykład z partnerem o atencję, czy to rywalizacja ogólnie. Dlatego też nie chciałam mieć właśnie rodzeństwa, bo czułam, że to rodzeństwo to jest dla mnie taka konkurencja. I na początku w ogóle większość życia nie lubiłam dzieci. I można by powiedzieć, że byłam zazdrosna o te dzieci, bo porównywałam się do nich z perspektywy właśnie dziecka. I potem jak poszłam w perspektywę bardziej dorosłego, <laughs> powiedzmy, że dojrzałam, to zaczęłam naprawdę lubić dzieci. I teraz naprawdę lubię dzieci, bo patrzę na nie z takim współczuciem. Patrzę na nie jak na siebie kiedyś i nie chcę, żeby przechodziły przez to, co ja i pewnie większość ludzi przechodziło w dzieciństwie, czyli na przykład, nie wiem, niesłuchanie ich potrzeb, zmuszanie do ubrania konkretnej rzeczy, zmuszanie do siedzenia cicho, zmuszanie do tego, do tego, bo dla mnie cały system edukacji, szkoła i traktowanie dzieci to jest po prostu przemoc. Więc podsumowując, zanim w ogóle chcesz, żeby jakaś kobieta posiadała dziecko, to najpierw niech ona w ogóle polubi dzieci, bo założę się, że jeżeli ona nie chce mieć dzieci, to prawdopodobnie ona tych dzieci nie lubi. Nie lubi przebywać w ich otoczeniu, bo one są głośne, bo one brudzą, bo one niszczą, bo w sumie po co mi one są.
I przede wszystkim fun fact, dzieci nie powinny takie być. Tak są stworzone przez system. Prawdziwe dzieci, <laughs> zdrowe dzieci, wyregulowane emocjonalnie i fizycznie dzieci nie powinny być agresywne, hałaśliwe, wkurzające, tupiące. Powinny być spokojne i nie powinny być grzeczne. Po prostu są naturalnie normalne. Powiedziałabym, że tutaj jest rana bycia kobietą, tutaj relacja z matką i rana dziecięca. Rana bycia w dalej formie dziecka i niepogodzenia się ze swoim dzieciństwem, <clears throat> rana z wewnętrznym dzieckiem. A przynajmniej takie dwie rany były i są dalej u mnie. A poza tym na marginesie, jeżeli ktoś naprawdę ci wprost mówi, że on nie chce tego dziecka, nie czuje tego, to dlaczego go do tego zmuszać? Czy jeżeli ktoś ci powie, że on nie chce mieć psa, że on nie ma cierpliwości do psów, że on wkurza się, kiedy psy są brudne, kiedy psy szczekają, to ty będziesz go dalej namawiał, żeby tego psa posiadał, czy więcej szkody zrobisz, jeżeli on tego psa weźmie? Może niech najpierw po prostu wyleczy te swoje podejście, naprawi te swoje podejście i wtedy sam naturalnie będzie miał potrzebę może posiadania psa. Bo uważam, że potrzeba posiadania dzieci jest naturalną potrzebą każdego człowieka i jeżeli my nie mamy takiej potrzeby, to jest coś zaburzonego i <laughs> tutaj nie będę nazywać, że każdy jest chory, bo sama miałam takie problemy i też mam różne tam zaburzenia swoje i tak dalej. Natomiast jest tutaj coś zaburzone, skoro naturalna, biologiczna funkcja i rola, którą jest rodzicielstwo i uczenie na przykład dzieci, nie występuje tutaj. Tak samo możemy powiedzieć o ludziach, którzy nie lubią zwierząt, bo dla człowieka to jest tak naturalne, żeby mieć dobrą relację z naturą, ze zwierzętami, że kiedy widzisz dziecko na przykład, które nie lubi zwierząt, które bije kota, które nie lubi przebywać na dworze, które nie lubi słońca, no to od razu widzisz, że coś jest nie tak, że coś jest zaburzone w tym dziecku i to niekoniecznie same dziecko w sobie jest złe, po prostu coś poszło nie tak na etapie jego rozwoju i wychowania. Bo naturalnym dla człowieka jest kontakt ze zwierzętami, naturalnym dla człowieka jest na przykład wychowywanie dzieci i chociażby to, że lubi te dzieci, więc bardziej bym radziła się zastanowić, dlaczego tych dzieci dana osoba nie lubi. I według mnie jest to na 100% sytuacja odwracalna. Też to może bardzo zależeć od partnera, ponieważ dopóki nie masz właściwego partnera, przy którym na przykład czujesz się bezpiecznie, bo dla kobiet i ogólnie dla żeńskiej energii bezpieczeństwo jest po prostu podstawą do wszystkiego, to też takiej ochoty nie będzie. Dopiero kiedy znajdziesz właściwego partnera, który ci zapewni to bezpieczeństwo, wtedy nagle stwierdzisz, że no rzeczywiście chcę mieć dziecko.